Uchwała krajobrazowa to akt prawa miejscowego, który reguluje elementy wpływające na wygląd przestrzeni miejskiej, takie jak reklamy, ogrodzenia czy mała architektura. W ramach uchwały mogą być ustalane miejsca, w których mogą być umieszczane reklamy oraz ich maksymalne wymiary i kolory, jak również zasady dotyczące ogrodzeń, które są dozwolone w danej okolicy. Uchwała ta jest narzędziem, które ma na celu zrównoważony rozwój przestrzenny oraz ochronę estetyki danej miejscowości. Jutro na ten temat będą dyskutować mieszkańcy, przedsiębiorcy oraz urzędnicy.
Już w pierwszych słowach chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na jutrzejsze spotkanie o godzinie 16. Spotkanie jest otwarte dla wszystkich, a dotyczy naprawdę niesłychanie ważnego procesu, który rozpoczęło się uchwałą Rady Miasta. Rada Miasta podjęła uchwałę o przystąpieniu do opracowania bardzo ważnego dokumentu dla naszego miasta, czyli zasad sytuowania w naszym mieście reklam, szyldów. Myślę, że wszyscy widzimy, co się wokół nas dzieje i nie wszystkim się to podoba. Dzisiaj właśnie miałam takie pytanie na kwadrans prezydencki, czy wreszcie nad tym zapanujemy. To jest właśnie, proszę Państwa, pierwsze z cyklu spotkań, które przed nami, abyśmy wspólnie wypracowali zasady i pogodzili interesy tak naprawdę wszystkich i oczekiwania wszystkich.
W Polsce wprowadzenie takich uchwał stało się popularne w ostatnich latach, zwłaszcza w kontekście wzrastającej liczby reklam i negatywnego wpływu na krajobraz.
Rzeczywiście dokument ma uporządkować kwestię przestrzeni publicznej w kontekście sytuowania przede wszystkim reklam. Część samorządów podjęła się tego wyzwania, to jest niesłychanie trudne zadanie. Cieszę się bardzo, że radni również przystają, bardzo chcą, żebyśmy nad tym dokumentem popracowali i nad tym, aby tą kwestię uregulować w jakiś sposób. No, cieszę się też, że to, jak postrzegamy tą przestrzeń publiczną, czyli to, jak zwracamy uwagę na estetykę tej przestrzeni, stało się takim bardzo ważnym elementem, stanie się bardzo ważnym elementem dyskusji, bo chcemy widzieć, przebywać w ładnych przestrzeniach, a te reklamy niestety czasami psują wszystko. Ja mogę tylko powiedzieć, że byłam zbulwersowana ogromnymi reklamami, które stanęły w strefie uzdrowiskowej, z których oczywiście podmioty czerpią korzyści, ale ze wszystkiego można czerpać te korzyści, tylko z głową, z umiarem i nadając temu odpowiedni walor taki estetyczny.
Spotkanie będzie miało charakter otwarty. Zadanie poprowadzi firma zewnętrzna.
Która ma ogromne doświadczenia i która przygotowywała już takie dokumenty dla kilkunastu samorządów w Polsce, w tym również takich dużych jak na przykład Sopot, więc mają już doświadczenia, jakie problemy zgłaszali mieszkańcy innych miast, ale ta uchwała, która do podjęcia przed nami i przygotowania, to nie tylko mieszkańcy, bo to również przedsiębiorcy, to również wspólnoty, to również zarządcy tych nieruchomości. Zapewne wszyscy mamy na to jakieś swoje zdanie.
Nową uchwałę krajobrazową przygotuje specjalnie powołany zespół.